Cześć, tutaj Ania. Zanim zaczniemy, chciałabym bardzo podziękować patronom Zuzi oraz Pawłowi za to, że przygotowali tak naprawdę cały dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba się Wam taki nowy format. Jeżeli też chcielibyście mieć wpływ na to, jak wyglądają odcinki Dzikiego Ucha, zapraszam Was na nasz Patronite, a jeżeli odcinek Wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Dzisiaj pracujecie razem.
Mm.
Tam, tam, tam.
Do, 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 do.
Dzisiaj porozmawiamy o metamorfozach wokalistów, zarówno muzycznych, jak i wizerunkowych. Zobaczycie fragmenty ich teledysków i będę Was prosić o Wasze wspomnienia związane z prezentowa- prezentowanymi artystami oraz opinie na temat ich metamorfoz.
Czekam na Miley Cyrus.
Okej.
Ale to chcecie powiedzieć, że ja dzisiaj nic nie przegram?
Totalnie. To jest dla mnie numer jeden, jak myślę sobie o metamorfozie.
Wow, ale super temat.
Super.
To fajne, będzie, będzie dużo wspomin wspominków, że tak powiem, wspominkowo.
Fajnie. No.
Za pomysł oraz przygotowanie odcinka chciałabym po- podziękować Zuzi oraz Pawłowi, patronom Dzikiego Ucha.
No.
Patroni, jesteście boscy.
A jestem ciekawa, co będzie.
Natalia Kukulska! Wierzę łapy ma! Uwielbiam tę piosenkę.
Tak, i ona miała wtedy te okulary takie jak denka od szklanek, jak stępień z trzynastego posterunku.
To jest Natalia Kukulska.
Ja miałam to, ja miałam tę płytę w domu, taką dużą.
Ona ostatnio...
W ogóle mamy teraz jeszcze w domu bajki Natalki, którym...
Czy ktoś doceni, że ja wiem?
Yy... Doceniam, no ale to... Słuchaj, jakbyś nie znała Natalii Kukulskiej, to byśmy musieli poważnie porozmawiać.
O matko.
Puszek okruszek! Puszek.
Widzialna dłoń!
Ale ja tego nie znam.
Nie mogę tej piosenki słuchać.
Jaki kontrast.
On najbardziej mnie wzrusza.
To była... Yy, potem próbowała robić jakby restart kariery po, po dzieciństwie.
No jej. Dawno nie widziałem tego teledysku.
Dziewczyna wydaje pierwszy singiel po dłuższej nieobecności, wszyscy mówią zupełnie jak mama.
Ale włosy nadal ma super.
To jest piosenka, która naprawdę za każdym razem ryczę, jak słyszam. Jak słucham. Nosisz się w sobie!
To znam.
To jest... To w Stanach było nagrywane chyba w ogóle, z tego co pamiętam. Że pojechali do Stanów i cała produkcja, cała płyta była nagrywana w Stanach.
No proste. Proste.
I właśnie miała być takim nowym, soulowym, amerykańskim lookiem na polskim rynku.
Ej, dobra, to nawet też znam.
A, lata dziewięćdziesiąte, kurczę, jesteśmy polskimi Spice Girls. A!
A to jest Chopin, ta ostatnia.
To w niej jest świetne to, że ona w sumie i co płyta, i co rok ona gra co nowego. Na początku właśnie była piosenka dla dzieci, później jakieś takie właśnie smęty Toni Braxton, później taka typowa, wiesz, pop i tak dalej.
Ale ona ma super wokal do wszystkiego, no.
Ten, i teraz, wiesz, ten czułe struny i te wszystkie instrumentale orkiestry. Nice.
No ja póki co to nic nie wiem.
To jest... Chodzi o to, że wydano nowe wersje chopinowskie z tekstem.
A czyj to jest tekst? Bo przecież nie Chopina.
A nie wiem.
Ktoś wie, czyje to są wiersze?
Ale włosy cały czas ma super. <laughs> Naprawdę.
Bo to pewnie wiersze jakaś poezja.
Nie wiem, gdybyśmy, gdybyśmy roz- toczyły tę rozmowę piętnaście lat temu, to bym ci powiedziała Jacek Cygan. Ale teraz absolutnie nie wiem, kto pisze teraz teksty w tym kraju.
Uważam, Że Natalia Kukulska jest przepiękną kobietą. To po pierwsze. Jest przepiękna.
Tak jest.
Od razu przyszło mi na myśl Miley Cyrus, jeśli chodzi o metamorfozę taką, jeśli chodzi o zagraniczne y, artystów. Jak mam sobie pomyśleć o wykonawcy, który jest taki od sasa do lasa, jeśli chodzi o zmianę i metamorfozy i gatunki muzyczne, które robi, totalnie Natalia Kukulska.
Największy sentyment mam do Natalii Kukulskiej, oczywiście tej małej Natalii Kukulskiej, z racji tego, że wychowywałam się tak w pewnym sensie razem z nią. Mieliśmy płyty w domu gramofonowe, bajki Natalki ostatnio odpaliłam, żeby sobie posłuchać razem z moim dzieckiem i byłam zachwycona tym, jak doskonale jest to zaaranżowane.
No Puszka Okruszka tak z dzieciństwa to tak nie kojarzę za bardzo, to chyba były trochę wcześniejsze lata niż, niż moje.
Chodzi o to, że wiesz, że te aranże dziecięce w tej dziecięcej muzyki były genialne, to była genialna muzyka i dopiero teraz jako dorosły jestem w stanie to usłyszeć.
W ogóle nie czuję aktualnie jakiegoś tam connection, podniecenia i w ogóle flow między nami.
Podniecenie? No dobrze, no ale widziałeś Natalię Kukulską w różnych...
I jestem trochę zaniepokojona.
Widziałeś Natalię Kukulską w różnych odsłonach. Twoje zdanie.
Ja już później pamiętam, jak byłam dzieckiem i Natalia Kukulska śpiewała piosenkę do Herkulesa.
Albo tam jak nagrała tę mm, płytę z piosenkami Anny Jantar, nie no czad po prostu.
Ja na przykład pamiętam, jak w kółko leciał w telewizji e, cover Natalii Kukulskiej, znaczy Natalia Kukulska śpiewająca utwór swojej mamy Tyle słońca w całym mieście. I to leciało wszędzie.
Tak, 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 tak.
I ja, będąc dzieciakiem, myślałem, że to jest utwór Natalii Kukulskiej. Ja w ogóle nie wiedziałem, że to jest Anny Jantar, w ogóle to jest Anna Jantar. No i tak, no i też się podpisuję, że Natalia Kukulska jest bardzo ładną kobietą. Bardzo.
Nie mam swojego zdania, nie umiem się wypowiedzieć. Ale ryjówka aksamitna jest drugim ssakiem w Polsce, który został uznany za jadowity. Pierwszym jest rzęsorek wodny.
Tak. No.
Dobrze mówię, rzęsorek wodny.
A to jest jakaś żaba?
Nie, to jest, no ssak mówię ci przecież.
Rzęsarek wodny jest ssakiem?
Rzęsorek wodny jest, to jest, no.
Rzęso... Przepraszam.
Kiedyś myślałem o czymś takim, że jak wykonawca tak właśnie gra wszystko, to jest taki w sumie do wszystkiego, do niczego i w ogóle nie ma pomysłu na siebie. A teraz to traktuję jako zajebisty walor.
Też trzeba mieć walory głosowe do tego, żeby tak się odnaleźć w różnych jakby klimatach, bo to nie każdy też potrafi, no.
Totalnie. Tak. Ja się zamykam, bo ja tutaj przyćmiłem cię.
Ta wielka kariera jej mamy trochę tak przyćmiewa ją samą i tak ludzie cały czas patrzą na nią przez pryzmat jej mamy. A sama wydaje po prostu przepiękną muzykę. Teraz właśnie ta, ta płyta z, z adaptacjami muzyki chopinowskiej, no fenomenalna.
No.
No i w ogóle super, że ona cały czas jest na scenie muzy- muzycznej, odnosi sukcesy i ma super fryzurę.
Tak. I wygląda wciąż tak samo, jest, jest tak piękna.
No to jest talent, absolutny. Metamorfoza na duży plus.
Tak.
Jezu, kto to jest?
A jest! <laughs> Jest Miley!
O, to jest metamorfoza.
Co?
To jest Miley Cyrus. Kojarzysz Miley Cyrus?
To jest Kelly Clarkson? Nie. Kto to jest, ej?
No ja już widzę, że Aga wie, ale jakby kto, kto, kto to jest?
Ale już wtedy lubiła na tym teledysku na tych linach się dyndać.
Totalnie.
Boże, pomyślisz, że ja kiedyś oglądałam Hannah Montanę.
Jezu, wszyscy oglądali Hannah Montanę.
O Jezu, to jest Miley Cyrus. A jaka Kelly Clarkson? No tak. Przepraszam bardzo, ja zacząłem się jarać, ja zacząłem się jarać Miley, Miley Cyrus od tego, jak zaczęła się bujać na kuli.
Kocham!
Jak ktoś mi wytłumaczy fenomen Miley Cyrus, to...
Miley, Miley Cyrus, no wiesz co, zaczynała w Disneyu. O, to jest piękna piosenka.
Nie, no ja wiem, ja ją ten, ale...
Cudowna piosenka.
Ona świetnie się nadaje właśnie w rockowych rzeczach. Ma fajny wokal, który nadaje się do tych, e, do tych rockowych.
Ja muszę tak słuchać, bo ja nic nie słyszę. Bo ona ma piękny głos.
E.
Patrz, jaka ona jest ładna.
Ona jest piękna.
Ona jest przepiękna jest.
Mówię absolutnie, totalnie, szczerze, nigdy nie rozumiałem hejtu na tą piosenkę i ten teledysk. To jest zajebisty numer. Uważam, że świadomie, w ogóle dobra, ja zaraz będę o tym mówił, ale to jest zajebisty numer. Ja go bardzo, bardzo lubię.
Przykład kobiety, która może się absolutnie ubrać w worek po ziemniakach i będzie wyglądała seksownie, genialnie, bo potrafi to nosić.
No nie, no jest, przecu- jest piękna, ale y, te nowe jej nagrania są...
Ale ma piękny głos, no może dziewczyna, to jest tak trochę jak z Lady Gagą, że wszyscy patrzą na opakowanie, a tam jest, siedzi taki głos w ogóle.
Ale...
Mega.
No właśnie nie, nie.
No, ona jest mega, mega, ja szanuję bardzo.
Nie no, kompletnie tego nie kumam.
Fajne, no.
I to też jest właśnie w niej świetne, że ona w każdym gatunku zachowuje tę swoją barwę.
No teraz pytanie jest, czy to jest coś, co ona chce śpiewać, czy to jest co wytwórnia chce, żeby śpiewała, bo to...
Z Wiktorem oglądałyśmy non-stop Hannah Montanę, wszystkie odcinki. To było też do takiego stopnia, że było święcenie koszyczków w Wielką Sobotę, a w Wielką Sobotę był akurat odcinek, w którym Miley wybierała między, nie pamiętam już, Jasonem i kimś tam. No i szybko z tych koszyczków wracałyśmy, żeby jeszcze zobaczyć, kogo Miley wybrała.
Ale weź ten głos właśnie postaw do popu na przykład. Do jakichś y, na, y, akustycznych y, piosenek. To jest taka mieszanka wtedy i ona to właśnie świetnie robi. I ona w każdym gatunku, tak jak podobnie Natalia Kukulska, pasuje w stu procentach.
Ja do tej pory jestem fanką, bo no Miley do tej pory robi no, fajną, popową muzykę. Taką naprawdę dobrą.
Dla mnie to jest właśnie fajne, że e, ludzie, którzy są z tego świata popu, e, zmieniają właśnie gatunki, odnajdują się w tym, są fajni i nie lubię takich komentarzy, że o, jak Hannah Montana to nie, nie może śpiewać rock.
Mm.
Dlaczego?
Bardzo doceniam jej urodę, lubię na nią patrzeć, ale nie rozumiem jej fenomenu.
Jak zobaczyłem Wrecking Ball, które było, yy, i jak tylko pojawiło się w ogóle i tam był jakiś straszny hejt na to i ludzie robili sobie z tego jaja i memy, ja przypuszczam, że tak, że ja to tak odbieram, że to było świetne pokazanie, odcięcie się od wizerunku nastoletniej gwiazdy, pokazanie, że jest się już kobietą. Fuck it i zajebiste w ogóle, to jest numer zajebisty, nie wiem dlaczego ktoś się w ogóle jeszcze do niego czepia trzysta lat.
Jest taka drapieżna z pazurem, więc super. No i jest ładną laską, no jak się ubierze w te różne ciuchy takie właśnie skóry, ćwieki w ogóle.
I no. Tak. Tak, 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 tak.
I naprawdę z Billym Idolem super się prezentuje w ogóle na scenie, chociaż Billy Idol jest starym już kolesiem, ale naprawdę jest, jest jary.
Mhm.
Miley Cyrus była popularna od tego czasu, kiedy Bywała w Disneyu i tam ją wyeksploatowano yy, do granic możliwości, po czym zerwała się mocno z tej smyczy, ale są takie piosenki Miley Cyrus, które ja absolutnie uwielbiam. Właśnie to jest wersja Jolene, którą śpiewa i tą, którą Mike, Mark Ronson jej napisał. To teraz absolutnie nie pamiętam, jak się nazywam. Uważam, że jest niesamowity.
Nothing breaks like a heart.
Nawet Nothing Breaks Like a Heart. Jezus Maria, to jest w ogóle sztos.
A jak ta ostatnia piosenka dla was?
Sztos, dla mnie sztos, totalnie.
Spoko.
Ja szanuję.
Mhm. Ja to też, no totalnie, to była pierwsze, co ja przyszła na myśl, jak słyszałem tytuł, więc ja to już nie wiem teraz, czego się spodziewać.
No jak najbardziej, no. No tak, tak, tak. No bo trochę też ją porównują w ogóle do Madonny, bo ona też właśnie zrobiła taki, że ona też właśnie była taką kontrowersyjną kobietą, skandalistką, pokazywała dużo i bardzo często porównują właśnie Miley pod względem właśnie tego skandalu, że ona właśnie z gwiazdy Disneya zamieniła się właśnie w taką seksbombę, że tak powiem, nie?
Skandalistką. To prawda.
A wiecie, za jakim e, zwierzęciem nie staje się w zoo?
Za jakim zwierzęciem nie staje się w zoo?
Za nosorożcem.
Bo on się stresuje bardzo.
On się nie stresuje, znaczy stresuje się też na pewno, nie wiem, nie rozmawiałam z żadnym nosorożcem, nos, nosorożcem nigdy w życiu, ale nosorożecz, wiecie ile sikur razy robi w ciągu dnia?
Ile?
siedemdziesiąt.
Może ma problemy z, z, z mięśniami dna.
A wiesz jaki ma ryz, rozbrysk sików?
Może pójść do urogin, fizjoterapeuty.
<laughs> Rozbrysk nosorożczowej uryny to jest pięć metrów.
No. Wow.
Więc nie wolno. Go home, evolution, you are drunk.
Jak stąd, to tam do, do tej dziupli.
Mezo, o Jezu.
No, aha.
Ale inaczej wyglądał.
Przepraszam bardzo, ostatnio byłem na koncercie pana Mroza.
Świecisz jak miliony monet.
Chwila zanim skąd mnie to świecisz jak miliony monet.
Mrozu. Miniony moment.
Ja ostatnio w ogóle byłam na koncertówce jego i miałam takie, e, będzie te miliony monet i w ogóle. Ja byłam w szoku w ogóle, co on wykonuje, bo jakby po milionach monet jakoś w ogóle, tak, dobra, nie, nie śledziłam jego, e, jego poczynań.
Monet.
A mówię, kurczę, jak on świetną muzykę robi.
Mm.
Naprawdę, wow.
Nie no, błagam cię, przecież to jest jakaś w ogóle totalnie żenada.
No nie no, zna.
Kupson, poczekaj chwilę, muszę sobie poprawić stanik. Eee,
Mam nadzieję, że to zostawisz.
I co też jest fajne, no bo to nie jest też taka typowa muzyka radiowa, a to się jednak fajnie sprzedaje.
Sprzedało. To jest akurat słaby kawałek, ale ta jego ostatnia płyta jest genialna, jest wspaniałym e, wokalistą.
Słyszałam.
Ale takie też ładne nawiązanie do korzeni hip-hopowych Mroza. Mówię poważnie.
I ja się tylko zastanawiam, kiedy dostrzeże go męskie granie, bo on jest idealnie w nurcie męskiego grania. On by się tam tak idealnie...
No jest w tym roku, jest w tym roku.
Ale przez to właśnie... Jest w tym roku? A jest, rzeczywiście, no tak.
What?
Tylko nie w hymnie, ale jest, występuje.
Naprawdę?
No właśnie, on nigdy nie był w hymnie.
Ja, ja dokończę.
Mi się Miliony Monet kojarzą chyba z gimnazjum.
Gimnazjum albo szkoła średnia, początek jakoś tak.
Czasy ogólniaka.
Ja mam wrażenie, że on właśnie na początku kariery bardziej był takim pozerem, że po prostu trochę nagrywał to, co mu kazano trochę.
Super.
Takie moje jest wrażenie. Może teraz jest inaczej, albo jest odwrotnie. A mam wrażenie, że teraz to, co nagrywa, to jest bardziej w zgodzie z nim.
Ale to jest w ogóle taki problem z nim, nie? Z, z Mrozem, że on naprawdę wydaje bardzo dobrą, wartościową muzykę teraz, bo ta jeszcze poprzednia płyta bluesowa, taka fajna amerykańska płyta, która w tym czasie w Stanach czy Wielkiej Brytanii w ogóle wszyscy nagrywali takie płyty, a u nas było nie, bo to jest Mrozu i on śpiewał piosenkę Miniony Moment i już jesteś tutaj w tym pudełku Radia S K, yy, R M F Max i nie możesz przejść tutaj, nie?
Genialny jest.
Ja w ogóle lubię Mroza i też Miliony Monet są spoko, kurde. Jakby nie mam hejtu na ten numer, jakby... Znaczy wtedy on był oczywiście był hejtowany, bo śpiewo, śpiewane, gościu sobie śpiewa, lata to w radiu, w kółko i tak dalej.
Mhm, bo było, było go bardzo dużo.
Nie znam się tak aż na jego karierze, ale też może potrzebował czasu, żeby się odnaleźć po prostu. I to, co teraz tworzy, jest naprawdę szacun.
Mhm.
Ja bardzo chętnie bym się wybrała na jego koncert ponownie, żeby posłuchać te piosenki, bo naprawdę kawał dobrej muzyki.
Tak.
I ma świetny zespół, właśnie. Tam jeden koleś to w ogóle mi Jacka White'a przypominał, bo ma takie dłuższe włosy, na gitarce też gra.
Totalnie. Jest.
I w ogóle, no super, naprawdę
Widać, że on dojrzał muzycznie. To...
Mrozu ma dużo takich korzeni hip-hopowych, bo on robił bity dla Molesty Ewenement e, w pewnym momencie. Miał też jakieś wspólne kawałki z raperami i teraz fajnie w ogóle przeszedł tutaj na taki klimat lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych trochę w muzyce.
Tymi nowymi rzeczami, co robi Mrozu, naprawdę totalnie się jaram. Bardzo mi się podobają.
Dobry wokalista.
W dobro, tak, w dobrą stronę poszedł.
No tak, zdecydowanie na plus. Chociaż jeszcze cały czas świat nie chce tego docenić.
taka muzyka, że i starsze osoby to polubią, i młodsi mimo wszystko, chociaż teoretycznie to jest taki trochę retro vibe i, i, i buja, ale też fajnie, że większość osób jakby będzie się przy tym dobrze bawić, także naprawdę.
Tak. Tak. Totalnie.
Ale Mrozu wizualnie trochę się zmienił z takiego chłopczyka.
On taki jest taki, no taki nawet widziałem, taki jest no postawny chłop teraz się zrobił, jak, jak, go, jak go widziałem ostatnio.
No, taki... Mm.
<laughs> Taki rozum, no. Metamorfoza według Agnieszki na plus, prawda.
W ogóle mi nie da dojść do głosu.
Nikuda. Przepraszam, chcesz <laughs> przyjmij głos? Proszę.
Nie, bo już wszystko teraz powiedziałaś. Co ja chciałam powiedzieć?
A co chciałaś powiedzieć?
No wszystko to, co <laughs> powiedziałaś.
Przepraszam. Masz nosorożca.
Jezu, dostałam. Czy mogę się do tego przytulać? Czy to jest psa?
Nie, bo to jest psa.
I to jest dinozaur.
Ale wygląda zupełnie jak... Przepraszam, nie, nie, nie.
Ale to, to był pradzia, prototyp.
To jest protopradziad, protopla...
<laughs> To jest prototyp.
Jezu, kto to jest?
Co?
Kto to jest?
Monika Brodka.
O matko.
O, Brodka w idolu.
Znowu przypomina mi się moje dzieciństwo.
Mm.
<laughs>
Co to jest?
Monika Brodka.
Powiedz mi na ucho.
To jest Monika Brodka.
Naprawdę?
Ona była w Idolu, ona wygrała przecież trzeciego Idola.
Ja myślę, że to jest Kaja Paschalska, naprawdę. Ja myślę, że to jest, mówię, ale Kaja Paschalska jest ruda, nie? Ja mówię, dlaczego ona nie jest ruda?
Ale ona w ogóle nadal dobrze wygląda. Ja gdzieś widziałam jej jakieś e, nagrania koncertowe teraz tam sprzed roku czy coś. Ona się w ogóle nie starzeje.
To tak, tak. To jest okres, który lubię najbardziej.
A to jest zajebisty numer, o Jezu, to dawno go nie słuchałem. To jest bardzo ładny numer.
Ona przeszła metamorfozę dopiero taką naprawdę, naprawdę.
Bardzo dużo.
To jest ten czas, w którym na przykład mój narzeczony bardzo sobie ceni tę muzykę z tego okresu, a ja kompletnie w ogóle to wyparłam i mówiłam, o Boże, dlaczego ona nagrywa takie rzeczy?
I to był numer o jej ojcu chyba w ogóle.
Naprawdę?
Tak mi się coś kojarzy, że ona e, coś tam, e, rodzice się jej rozwiedli i ona to o ojcu w ogóle śpiewała, e, jakoś tak.
Wow.
Ja w ogóle chyba nie wiedziałam, że ten numer gra e, Monika Brodka.
O, uwielbiam to.
Och, moja ulubiona płyta!
No to jest, to jest super.
Moja ukochana na świecie płyta Moniki Brodki.
Też nie wiem, czy trochę nie jest tak, że ona potrzebowała czasu, żeby się odnaleźć właśnie.
To ja chciałam jeszcze co innego powiedzieć.
Y,
Że ona potrzebowała się trochę, za przeproszeniem, sprzedać, nagrać to, co jej każą, po to, żeby wyrobić sobie nazwisko, a później mieć w dupie, co mówią i ona nagrywa to, co chce.
To chyba było już jak na studia szłam.
O Jezu.
To nawet nie...
No to Varsovie.
Bardzo martwi mnie to, że wielu wykonawców jednak tego nie robi. Tak usilnie chcą być wierni sobie i w ogóle nagrywać to, co oni czują, a nie wiedzą, że kurde, nagrywaj sobie to, co chcesz, ale najpierw na to zarób i wyrób sobie nazwisko.
ten klip jest świetny.
Tak.
To jest ta płyta na rynek zagraniczny. Ona dość, dość mocno zamieszała tam w Wielkiej Brytanii bodajże.
Potrafiła się ugiąć pod tym, co jej każe wytwórnia. Okej, zrobi, zrobi to, co ma zrobić, zakończy się kontrakt i wtedy ona już ma, nie dość, że ma nazwisko, ma swoją bazę fanów, ma pieniądze i robi teraz to, co jej się podoba.
Ja go chciałem powiedzieć, zanim zaczniemy, że Monika Brodka przez wszystkie lata swojej kariery wyglądała jak każda postać ze Stranger Things. Dziękuję bardzo.
Pamiętam, że podpisała kontrakt, zdaje się, z jakąś wytwórnią, która wydaje alternatywnych twórców z całego świata i przez to jak dostała się na... Nie na Roskilde, tylko na Glastonbury chyba grała, nie?
O!
Tak mi się...
Serio?
Przepraszam.
Kochani, co tu się dzieje? Co tu są za wyszukiwania w Google'ach?
A nie wyskoczyło mi. Nie wyskoczyło mi, czyli nie. Ja gadam bzdury.
To może na tym drugim.
<clears throat> Gadam...
To może gadasz bzdury po prostu, no.
Totalny szacun.
Ale w ogóle jest taka moda na taką alternatywę polską, tak, taki pop alternatywny, tak?
I właśnie to jest on.
Bo mimo wszystko to jest muzyka popularna, ale alternatywna, tak.
I też mam wrażenie, że ona to wylansowała, że ona była pierwsza, która w to poszła.
Tak, bo przecież polska scena alternatywna jest naprawdę świetna i jest mimo wszystko popularna, bo ludzie tego słuchają, chodzą właśnie na koncerty.
Tak, tak mi się wydaje, tak mi się ona kojarzy z tym. Tak. Tak.
I super, że w ogóle jest, jest zainteresowanie taką muzyką, że...
Tak. I ona mi się właśnie kojarzy jako ta, która była pierwsza.
Nie pamiętam, ale pamiętam, że jakoś tam to...
Chociaż ja nie pamiętam zupełnie. Ja wiedziałam, gdzie ona zaczyna, ale w ogóle nie pamiętam. Nie wyparłam to ze świadomości, ale może dlatego, że znowu nie oglądałam żadnego odcinka nigdy Idola, bo nigdy nie żyłam w mieszkaniu z telewizorem.
Nie pamiętasz Idola? A pamiętasz, że była...
Nawet ten Brut, Art Brut teraz na początku y, miałam wrażenie, że jest zbyt alternatywny dla mnie, ale po przesłuchaniach no Game change. No mogę słuchać i słuchać, naprawdę. Tak mi mocno weszło.
Rewelacyjna.
Bardzo się cieszę, że jak Monice Brodce skończył się kontrakt z wytwórnią po Idolu, bo on zdaje się, że był taki żelazny, nieprzyjemny, to zrobiła sobie chwilę przerwy i zaczęła robić rzeczy po swojemu. I nagrywała to, zdaje się, że tam w ogóle u siebie w tej swojej miejscowości pod Żywcem, w tej Twardorzeczce. Tam, tam jest studio.
Czy ona jest z Twardorzeczki?
No tak.
Jezus, jaka wspaniała nazwa, jadę tam na wakacje.
Podobna ekipa.
Wiesz, i ona w ogóle to ścięcie włosów w pewnym momencie. W ogóle metamorfoza taka też wizualna, nie tylko muzyczna.
Mm.
To jest dla mnie artystka taka kompletna.
No i że zawsze jest też jakiś pomysł na to. W sensie jak ona wydaje piosenkę, no to masz konkretny klip, masz konkretną okładkę płyty, masz jej jakiś konkretny imidż, to jest jakby całościowo wszystko.
Tak. Tak.
Ja propsuję oczywiście, nie mam, absolutnie nie jestem jakimś mega fanem, ale bardzo lubię i pamiętam jeszcze ją z Idola. Pamiętam ten klip, co na tym właśnie zapomniałam już. I pamiętam, jak Monika Brodka chwaliła się, że ma wielki tatuaż nad tyłkiem.
I jak nagrała cover yy, wszystko, czego dziś chcę. O, ta mokro wszędzie.
Tak.
To jest talent absolutny i to jest jeden z tych strzałów idolowskich, który się udał.
No to jest bardzo ładnie, polecam ci Jezioro Żywieckie.
Kochani, jeżeli ktoś ma pole do polecenia pensjonat w Twardorzeczce, to <laughs> proszę o kontakt.
Bez problemu znajdziesz.
Co? Dlaczego ja się urodziłam w Warszawie w mieszkaniu bez telewizora?
To może być metamorfoza. Zaleski też w sumie od biedy może być.
Może jakiś ktoś z boys bandu właśnie może.
Justin Timberlake.
Na przykład Timberlake na przykład, albo Harry Styles na przykład.
Justin Timberlake ma kom... O Jezu, totalnie. Mhm.
Boże, kocham osta- w ogóle kocham Harry'ego Stylesa.
No on też nieźle, nieźle też w ogóle się wyrobił, no.
To jest, że taki jest. A będziemy zagranica czy Polska?
Ja bym może...
Yy, Polska, ale jakbyście, chciałam tylko powiedzieć, mieli bilet na Harry'ego, albo słyszeli o kimś, kto sprzedaje
A?
Jestem w podobnej sytuacji.
bilet na Harry'ego, oto Kubson, możesz zostawić to w odcinku, to my chętnie <laughs> kupimy taki bilet.
Y. Jezus, Polski też mi się Dorota Rabczewska kojarzy.
Z Polski.
Albo Chylińska.
Wow!
Racja.
Boże, jak ja tęsknię za ona.
A, okej.
Ja nie widzę, czekaj.
Agnieszka Chylińska.
Chylińska, tak?
No.
O Jezu, tak, tak, no już słyszę.
No to fakt, to jest, to jest totalna metamorfoza.
No, to jest totalna metamorfoza, zgadza się.
O Boże.
Też tak od sasa do lasa.
Panie Skawiński, niech pan wróci do grania na gitarze, bardzo proszę. Tyle dać.
I zapamiętam, jaki to był skandal, jak ona to zrobiła.
To jest z tej płyty Modern Rocking, tak się nazywał ten album.
Mam perwersyjną przyjemność w słuchaniu tych płyty.
Totalnie.
Bardzo chciałam, żeby to na mojej studniówce zagrali, nie zagrali. Do dzisiaj boli mnie serce.
To był wielki szok, że Agnieszka Chylińska zrobiła coś innego niż metal.
To była, to był dramat w Polsce w ogóle.
Pamiętam, jaki to był szał na to, że jak ona mogła porzucić rocka i nagrać coś dance'owego, tanecznego.
Ach, please.
Ja byłem w tej grupie ludzi, która na początku powiedziała, co to jest, a potem było takie, poczytałem wywiad z Agnieszką Chylińską i było takie, ona powiedziała wprost, to, no słuchajcie, nie czuję obecnie muzyki, którą robiłam z O N A, czy jako Chylińska solowo. Chciałam zrobić sobie coś innego, chciała, chciałam potańczyć w teledysku i jakby zrobiła to super, zajebiście, potem to zrozumiałem totalnie, przynajmniej była szczera.
I to zrobiłam.
Jezu, ja mam wrażenie, że to jest właśnie...
A i to też.
Jezus...
To jest Agnieszka Chylińska.
Ja...
<laughs> Czuję potrzebę powiedzenia.
No ale ona ma taki wokal, że się prosi o rock.
I to jest to właśnie znowu to samo, że ona też ma barwę przede wszystkim.
Prosi się po prostu o takie mocne rzeczy.
No tutaj już, tutaj już jest taki moment, że Agnieszka Chylińska przypomina mi Pink. Naprawdę, mi przypomina Pink.
No, ale o co chodzi?
Nie, właśnie chciałam powiedzieć coś mądrego. Znaczy nie coś mądrego, tylko właśnie...
No, no.
Dobra, teraz to się zawstydziłam.
Ale powiedz, no.
Nie, bo ja się w ogóle wstydzę przy Adze coś mówić.
Ale tak mówisz, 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 że się wstydzisz, a że chcesz coś powiedzieć, nigdy nie mówisz.
No bo mi się nie podoba jej metamorfoza.
No i ona też metamorfozę ma taką wizualność, jak schudła też, nie?
Tak.
Bo tak jak one wszystkie przeszły z kiczów, fajne rzeczy, które robiły same, tak ta mam wrażenie przeszła drogę w drugą stronę.
Ja ten obecny jej wizerunek nie za bardzo kupuję. Taki dla mnie jest ten...
Bardzo dużą sympatię odczuwam do Agnieszki Chylińskiej, bez względu na to, czy lubię jej muzykę, czy nie, to mam jakoś taki, takie pokłady dużej sympatii do tego człowieka.
Nie, no jako do człowieka to absolutnie ją też strasznie lubię i jakby ona jest wyrazista, fajna i ma jakiś pomysł na siebie, tylko ten pomysł mi się nie podoba.
Kurczę, ja myślę, że gdyby ona wróciło w tym takim składzie swoim, no to przecież to byłby taki sztos.
Mm.
No właśnie ja ją Woena bardziej lubiłam niż, bo on...
Wszyscy najbardziej lubią O N A, bo to jest taka część zapisana, wiesz, w twoim... Kojarzysz to z czasem młodości O N A i w ogóle O N A to był genialny metalowy zespół.
No w sumie tak.
Dla mnie i twórczość z O N A to jest na pewno coś, co bardzo lubię. Potem ten modern rocking spoko, rozumiem chęć pójścia w coś innego, jakby pokazanie, że ej, jestem wokalistką, a nie wokalistką metalową.
Ale Grzegorz...
Kojarzę ją chyba w sumie głównie z fajnymi koleżankami z dzieciństwa, bo ja tam nie słuchałam tego, ale y, moje koleżanki tego słuchały bardzo.
Ale pe- pewnego dnia Grzegorz Skawi... No tak, no, ja słuchałam. Ja słuchałam dużo O N A.
Pozdrawiam Darię Cherubin.
Wizualnie ja myślę, że Agnieszka Chylińska właśnie wygląda, znaczy jeżeli mogę mówić jako mężczyzna, tak, no jakby właśnie w tym modern rocking to wygląda bardzo atrakcyjnie. Obecnie jakby no ma taki wizerunek, który mi się bardziej kojarzy z Pink, jakby spoko, jakby, a jak była w O N A, no to wyglądała, jakby chciała komuś dać w japę, za przeproszeniem, no.
Totalnie na plus, no jaki minus, co ty jesteś szalona. Totalnie wielka metamorfoza.
Nie, to tu, no na plus, na plus absolutnie, no jakby z dziewczyny, która przyszła jakby, tak, i fuck offy, mówiła do nauczycieli fuck off do nauczycieli, tak.
Totalnie na plus metamorfoza. Która miała wywalone na wszystko i na siebie też. <laughs> Tak. O, tak, to Wiktorii ulubiony fragment piosenki Agnieszki Chylińskiej. <laughs> To... Dlatego proszę cię, wy...
No! Stąd! Tak, no to jest zajebisty numer. To jest, piosenka się nazywa Gorąca Prośba w ogóle, żeby było śmieszniej.
Tak, tak.
I ona powiedziała, że ona najbardziej na świecie kochała jako młoda dziewczyna Modern Talking i chciała zrobić płytę, która jest inspirowana Modern Talking. I pomyślałem sobie, że jako człowiek, który przeszedł wiele w swoim życiu, a Agnieszka Chylińska jest taką osobą, która mierzy się z wieloma, wieloma trudnymi rzeczami. Jeżeli ona chce sobie nagrać płytę Modern Talking, to, to cholerę niech chce nagra płytę Modern, nagra i niech to będzie dobre i niech se nagrywa co chce.
To niech se nagra. Też to nie musi być nawet dobre, niech se nagra, po prostu.
Niech se nagra i ja nie będę jej oceniać.
Kropka.
I to, że ona książki dla dzieci pisze, to jest w ogóle niesamowite.
To jest inny kaliber, nie? Mhm.
Że ona też sobie znalazła taką ścieżkę totalnie niemuzyczną, w której też osiąga, osiąga sukces.
Znaczy to jest kapitalny człowiek w ogóle, jakby osobowość genialna i ja ją bardzo lubię, tylko totalnie muzycznie to właśnie w drugą stronę jak dla mnie.
I woka- wokalnie uważam, że to jest jedna z najlepszych wokalistek. W ogóle wczoraj yy, słuchałam sobie
Dlaczego ty mnie ją dałaś z... z...
Heja Unplugged.
M T V Unplugged. I ona tam śpiewa, śpiewają razem Patti Smith.
O.
Największa metamorfoza gwiazdy to?
Metamorfozą dla mnie Natalia Kukulska. Totalnie.
Nie no, lokalnie tutaj na naszym rynku to Monika Brodka jest największym takim skokiem, uważam, yy, ogromnym. No bo Agnieszka Chylińska jednak trzyma się cały czas w jednym nurcie muzycznym, nie, nie odchodzi od niego.
Ja też się, też się waham.
Chyba bym na Miley Cyrus jednak postawiła, z takiej dziewczynki disneyowskiej poszła w, w dobrą stronę popową.
Wszystkie tutaj przykłady są takie mocne, że tak powiem.
Nie, to bez wątpienia, to tak.
Um, ale ja bym chyba Miley wybrała mimo wszystko, może przez to, że też jakby to jest światowej sławy gwiazda, więc jakby też dużo się o tym mówiło, pisało, oglądało i w ogóle.
Tak.
Ja właśnie tak jak Aga, ale też mam taki chyba na równi z Agnieszką Chylińską, bo tak jak właśnie powiedziała Aga, identycznie z, z cukierkowej postaci z Disneya, tak przeistoczyła się w hardą taką laskę, która po prostu rozwala system i robi super muzę. A z kolei Agnieszki Chylińskiej stało się to z bardzo niedostępnej takiej, powiedzmy, stawiającą jakąś barierę mocno między ludźmi, między sobą a ludźmi. Stała się taką y, na początku bardzo medialną osobą, też z ciętym językiem, dalej pozostając sobą, ale jednak coraz bardziej stała się też przystępna dla innego odbiorcy niż tylko odbiorcy rockowego, rockowego czy metalowego.
A Monika Brodka nie dość, że jest artystką totalną, bo czego się nie dotknie, to jest to wszystko genialne, to jeszcze rzeczywiście zerwała z tym wizerunkiem.
Hmm.
Trochę jak Ala Janosz, tylko o niej się nie mówi, że Ala Janosz najpierw tam jajecznicę gotowała w teledysku, a teraz śpiewa bluesa.
Specjalne podziękowania dla następujących patronów: Zuzia Kania, Sławek Waloszek, Paweł Szymański, Michał Wagner, Walerian Walerian, Ela Podeszwa, Piotr Wernicki, Dawid Janiak, Tomasz Mak.
Szanuję za wybór odcinka i tematykę i oby więcej. Tak się po prostu też rozgadałem, bo mi się spodobał temat. I przykłady są świetnie. Aniu, jesteś gorgeous.
To patroni.
Ja bym bardzo chciał, żebyście kliknęli na teledysk Gorgonzoli Ryba psuje się od głowy, gdzie Ania dodała w ogóle link do niego w opisie i tam jest gościnnie raper Mada z ekipy W C K. Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Mata?
Nie, Mata, to jak, jakby tam był Mata, to ja już bym tutaj podjechał Rolls Royce'em po prostu. Bo...
A masz jakąś ciekawostkę jeszcze o zwierzętach?
Mam.
No to dawaj.
O golcach.
Braciach? Gra, że grają na trąbce?
Nie. Jest, jest, taki, jest takie zwierzątko, golec.
Jeden na trąbce, jeden na puzonie.
Ono jest... Y, y, go home evolution, you are drunk.
Czy to jest to... A to jest to, co pochodzi od słonia?
Golec to jest taka mała, łysa mysz, która żyje pod ziemią i one w ogóle mają strasznie dużo dziwnych rzeczy. I ja myślę, że zostawię większość na kolejny odcinek Dzikiego Ucha z naszą parą w roli głównej. No wszyscy pewnie wiedzą, że golce nie mają neuroprzekaźników odpowiedzialnych za ból, więc nie odczuwają bólu.
No, kto tego nie wie? A jak świetnie grają na trąbce i puzonie.
Agata, chcesz zaprosić do swojego teledysku?
Ja zapraszam do mojego teledysku na Vinted.
Na Vinted.
<laughs> Zapraszam do mojej szafy.
Ale przepięła się na nowe Vinted, tak? Już masz nowe Vinted przypięte?
Tak, tak, już przeszłam.
Ale też, też mam.
No.
Jak się nazywasz na Vinted?
Aga Boruch.
Wow, sprawdźcie to koniecznie.
Sprawdźcie te, sprawdźcie te ciuchy, mordy. <laughs> Nowy styl.
Check this hot shit out!
Yeah! Stylówka wjeżdża grubo, outfity.